Siema, to ja Rejs.
Sianka i Seth.
W tym odcinku będziemy sprawdzać Setha Rollinsa, jak kim jest z walki, walek, czyli W W E. A godzina jest taka, no, nieodpowiednia.
Trzecia, dwudziesta trzecia dwadzieścia trzy.
Czekaj. O. Tak, dwadzieścia trzy dwadzieścia trzy. Diabelska, ta godzina, dobra. Na początek jesteś dobry czy zły?
Dobry.
Dobra, jesteś dyrekcją czy nie?
Nie.
Gdy walczysz z legendą W W E, co robisz? To jest moja chwila, chcę zrobić jak najlepszy mecz, czy, daję mu, czy dajesz mu wygrać?
To pierwsze.
Dobra. Zaczynasz od N X T, czy od razu idziesz do głównego rosteru? No jasne, że do N X T, a po co mi N X T? Nie.
To pierwsze.
Jest Royal Rumble i wygrywasz, jaki pas wybierasz? Interkontynentalny, W W E czy United States?
Poczekaj, patrz, a, a ten pierwszy co, co, co daje? Że, że, że mogę na przykład się wtrącać?
Interkontynentalny. Taki słaby jest. Nie, to nie jest walizka Money in the Bank.
Czy, ale, ale, ten, ale ten pierwszy.
No, mm, wiesz co? Ja bym wybierał ten W W E całkiem.
Dobra, W Z czarnego blendu.
Jak masz walizkę Money in the Bank? Kiedy ją wykorzystujesz? No jasne, no jasne, że na jakiejś największej gali, na WrestleMania, na zwykłych galach, na przykład jak SmackDown.
O matko, to jest trudne pytanie.
Ty, ja, dla mnie to jest proste, nie?
Tam jest N X T. I co tam jeszcze, co tam jeszcze jest?
Nie chodzi o to. Na jakiej gali byś wykorzystał walizkę Money in the Bank? A masz y, SmackDown, Raw, y, WrestleMania, N X T.
Raw. N X T.
Weź pomyśl dobrze.
N X T odpada.
Co najczęściej, gdzie jest najczęściej walizka Money in the Bank wykorzystywana? Na WrestleMania.
A no. W sumie, no.
Na WrestleMania, dobra. Masz do wybrania partnera do zespołu, kogo wybierasz. Yy, Daniela Bryana, Kane'a. Yy, wybieram swojego brata, czyli Jaya i Jimmy'ego Uso.
Mm, swojego brata.
Dobrze. Zostajesz mistrzem W W E, ale dyrekcja chce ci go od-, odebrać. Co robisz? Walczysz z Triple H na WrestleMania o pas, oddajesz pas.
Walczę!
No i dobrze. Masz swojego partnera i on cię atakuje. Co robisz?
O matko.
Chcę mieć z nim rywalizację. Wybaczę mu.
Nie wiem, wybaczyć mu? Czy nie?
No, musisz wybrać szybko.
Wybaczam.
Pa jaka grafika jest.
A to Shield.
Hihi.
Y, masz rywalizację z D... Y, Debry... Drew... Nie. D... Wyatt. Drew Wyatt. W Emilii coś się dzieje, gdy cię pokonają.
O ma.
Wybierają mnie do swojej rodziny. Wzywam Braya Wyatta na walkę na najbliższej gali.
Wzywają mnie do tego. Yy... Co tam było? Do domu?
Wybierają mnie do swojej rodziny?
Ale do Dafina?
Tak. Jeszcze masz tam drugą opcję, nie?
Ja nie wiem, tak do Dafina?
No jaką?
Dobra, daję mu wyzwanie.
Dobra. Ostatnie pytanie. Kończysz karierę, masz mowę, co mówisz? Naprawdę miałem zaszczyt was pokazywać, że jestem jedynym najlepszym bardzo, bardzo się dobrze pracowało w tej federacji. Dziękuję. Czy wreszcie zakończyłem karierę? Mogę się teraz zrelaksować sobie, odpocząć od was. Do widzenia.
Jeszcze to, pie- to jeszcze to drugie odpada na pewno, to to pierwsze.
Czyli to pierwsze.
Tak.
Jesteś Johna Cena.
Co?
No.
Sensina?
Tak. John, jesteś John Cena. To powitajmy teraz Johna Cena.
Nie. No. Seth.
Nie lubisz Johna Cena, nie?
Czy lubię, ale bardziej pasują to Seth. To jest Seth.
Dobra, witam. E, a najprawdopodobniej będzie odcinek e, o trzeciej nocy. Na razie. Boom!